Zmiany, panie burmistrzu, w spółce mieszkaniowej. Dlaczego i co one oznaczają? Kto odszedł, kto został nowym prezesem? Kiedy go poznamy?
Nowego pana prezesa, pana Wojciecha Smolińskiego przedstawiłem już kierownikom wydziałów w spółce mieszkaniowej. To przedstawienie odbyło się z udziałem przewodniczącego Rady Nadzorczej, z udziałem odwołanego prezesa. Wczoraj się ta sytuacja wydarzyła i od wczoraj mamy nowego prezesa. Dotychczasowy prezes po 3,5 roku przechodzi do innych obowiązków, ale już nie w mieście. Już nie w mieście. Natomiast no cóż, przyszedł czas na zmiany i oceniając, że mamy inne wizje funkcjonowania spółki, ja i pan prezes, uznaliśmy, że trzeba będzie zakończyć tę współpracę, która, mówię to nie tylko kurtuazyjnie, uważam, że była w sumie owocna i udana, ponieważ dużo rzeczy, zwłaszcza formalnych, zwłaszcza organizacyjnych, takich, o które do tej pory nikt za bardzo w spółce nie dbał, dużo rzeczy udało się panu prezesowi zrobić.
Mhm.
Teraz trzeba będzie położyć większy akcent na bliższe kontakty z mieszkańcami, na szybsze reagowanie na ich postulaty i wnioski, no i oczywiście też na przekonywanie wspólnot do remontów, do działań wspólnych, co pan prezes Zdzisław Wołyniec już zrobił i jakby rozpędził już tę kulę śniegową, bo ja jestem przekonany, że to będzie kula śniegowa. Już by była, gdyby nie rosnące bardzo ceny materiałów i robocizny, bo mielibyśmy dzisiaj więcej remontów właśnie na obiektach wspólnotowych, ale jestem pewien, że za niecałe pół roku, albo inaczej, na wiosnę przyszłego roku, to wszystko ruszy jeszcze większą falą niż do tej pory.
Czy jak...
Także to są takie główne kierunki działań, na które został uczulony pan prezes Smoliński.
Mhm. To jak jesteśmy przy spółce, czy to zadłużenie mieszkańców w stosunku do miasta, te 2 miliony, ono rośnie, maleje, egzekwujemy to?
To jest, panie redaktorze, kolejny sukces pana odchodzącego prezesa, odwołanego prezesa, który gdy przychodził, sprawdził, ile było wniosków kierowanych do sądu czy wezwań do zapłaty przed jego przyjściem. To były naprawdę nieliczne przypadki, które można byłoby powiedzieć kilkadziesiąt w skali roku wcześniej. Dzisiaj, proszę Państwa, mamy złożonych Ponad 1000 pozwów w sądzie. Spółka razem z kancelarią, która prowadzi właśnie te sprawy, spowodowała, że w wyniku tych pozwów i działań komorniczych odzyskaliśmy od dłużników kilkaset tysięcy złotych, ale niestety ciągle około 2,5 miliona złotych mieszkańcy Kamiennej Góry są winni nam jako samorządowi. Więc to jest sytuacja, którą trzeba prostować. Będziemy starali się jeszcze bardziej te działania windykacyjne usprawnić. A i z tego miejsca apeluję do Państwa, żebyście Państwo byli naprawdę przekonani, że czas niepłacenia czynszów naprawdę się kończy. Proszę być przygotowanym na to, że trzeba będzie uregulować swoje zobowiązania. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało boleśnie, no nie jest sprawiedliwe, gdy jedni płacą, a inni po prostu z tego obowiązku się nie wywiązują. Ja pomijam sytuacje, w których naprawdę jest ciężko, ale i są takie rodziny, które nie mogą płacić, ale wtedy proszę się do nas zgłaszać, pisać podania o rozłożenie na raty. My naprawdę będziemy starali się pomóc. Cały czas jeszcze wypłacamy dodatki mieszkaniowe, cały czas jeszcze można korzystać z pomocy socjalnej, tylko trzeba się z nami jako samorządem dogadywać i po prostu nie uciekać od problemu, który będzie narastał, no bo potem będą jeszcze do zapłaty odsetki i koszty sądowe i no, nawet czasem komornicze.